Cześć, tu Marek i rośliny. Przyszła do mnie paczka z Ekwadoru. Jest tutaj moja wymarzona roślina, a poza tym jeszcze kilka innych, które zamówiłem po to, żeby zobaczyć, jak wyglądają na żywo, bo nigdy ich nie widziałem. I stwierdziłem, że sprawdzimy, jak to wygląda. Więc zapraszam Was na odcinek, w którym odpakuję tę paczkę, powiem Wam więcej o tej wymarzonej roślinie, no i pokażę też te pozostałe. Biorę się za odpakowywanie. Paczka przyszła dzisiaj. Tym razem nie ma tutaj aż tak wielu roślin jak zwykle, <laughs> ale trochę jest. Może zrobię to w ten sposób i teraz będę mógł tutaj odkładać te, które wyjmę. O! Zakładam, że ta najcenniejsza jest tutaj. Przekonamy się o tym za chwilę. Dobra, zaczynam z brzegu od pierwszej. Papier nie jest mokry. Spoko. Paszporty jak zwykle. Takie same jak zwykle. Nie wiem, czy to odrywać teraz, czy później. Dobra, od razu. Już będę miał z głowy, bo wiecie, później ja te paszporty muszę trzymać 3 lata. O, fajny. Jest nieźle. To jest Philodendron deflexum, którego kupiłem tak właśnie na próbę. Bo stwierdziłem, że może być ciekawy, ale po zdjęciach to ciężko ocenić. Gdzie tak trochę jest ten, lecący. <laughs> Jest tutaj dość luźno, bym powiedział, przy nasadzie, ale no ale cóż, ten liść stary umiera. Poza tym jakieś tu korzenie powietrzne też trochę już tu ta końcówka jest nieżywa, zniszczona. Trochę wali to podłoże. Aż chyba zobaczę w środku, jak to wygląda, bo tak jakoś mi zawaliło aż taką stęchlizną, wiecie? I stwierdziłem, że sprawdzę od razu, bo czemu nie? Tu mam drugą etykietkę. Nie wiem czemu. Dobra. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. To jest zawinięte w taką gazetę, jakby papier. No. Okej. Nie, słuchajcie, nie jest źle. W sensie nie wygląda to źle. Te korzenie nie wyglądają na martwe. Jest trochę zgniłych i to one tak śmierdzą, bo te tutaj takie właśnie, o, to.
Widzicie, zeszła tak skóra <laughs> z tego korzenia, w sensie, no to nie jest skóra, ale wiecie, o co chodzi, że jak się pociągnie, to zostaje taka niteczka tylko, a cała ta zewnętrzna warstwa korzenia schodzi. To jest martwy korzeń i to on tak śmierdział. Ale poza tym nie wygląda to źle. Oczywiście jest tutaj za mało podłoża, no ale generalnie jest ok. Wystarczy posadzić go trochę wyżej, żeby ustabilizować to podłoże. Znaczy ten pęd w podłożu ustabilizować, no bo o, zero stabilizacji w tej chwili. No i idzie tutaj nowy liść już, też go widać o tutaj. Ten jest taki trochę złamany, chyba pójdzie na straty ten liść. Widzę teraz, że ten ogonek się tak kiwa. Dobra, oprę go po prostu i zostawię na razie. Nie będę się tym martwił. Może jeszcze bardziej. Tak. O! W ten sposób. Dobra, lecimy dalej. Co tu mamy? O, już widzę, że będzie bieda. No, kochani. Przyszedł filodendron Plowmanii. Tym razem takiej wielkości. Tak jak wam mówiłem już kiedyś, to jest loteria. I to, jakiej wielkości rośliny dostaniecie, nie ma po prostu opcji, żeby to przewidzieć. Dlatego stwierdziłem, że zamówię przy okazji tego zamówienia tego Plowmanii, no bo często go zamawiam teraz, licząc na to, że znowu przyjdą jakieś takie super duże, ładne egzemplarze. No ale niestety <laughs> tym razem to się nie udało i <laughs> mam takiego małego. Nie jest brzydki, absolutnie, nie jest zły, wygląda spoko, nawet nie jest poniszczony jakoś bardzo, więc okej. No nie jest to ta wielkość, którą bym chciał, ale urośnie. Wow, ale jaja. No i teraz zobaczcie to. Aha, bo tutaj nie... No muszę się pilnować. Przepraszam was na chwilę jeszcze, ale tutaj bym sobie wyrzucił paszport. Dobra. I to jest znowu Plowmanii. I tu jest co innego w środku. Tylko muszę to tak mądrze otworzyć, żeby go nie zniszczyć. No i powiedzcie mi, jaka jest sprawiedliwość na tym świecie? Dwie osoby zamówią, jedna dostanie taką bździągwę, a druga dostanie takiego. No, to są właśnie <laughs> typowe problemy związane z importem. Szok, co? I te same pieniądze, dokładnie tyle samo kosztowały.
A ten pięknie rośnie. No, nie ma co tu porównywać. Wiadomo, że wartość jest zupełnie inna takiej rośliny, która już ma takie dorosłe liście i no i jest w ogóle tej wielkości. Sisi, przestań kopać, proszę cię. Połóż się. Szok. I nawet ten młody liść, który się tu rozwijał, nie jest zniszczony. Ale cudownie. Dobra, ciąg dalszy. To też coś ładnego. To jest coś, czego jeszcze nie miałem. Ojej, tu troszeczkę, widzicie, było bardziej mokro i aż ten papier po prostu od tego, że był przemoczony, aż to zaczęło wszystko się tu psuć. Ojej, dobra, zobaczymy, jak jest w środku. <laughs> Paszport przynajmniej odszedł bez problemu. I rozrywam. A są tu większe liście. O kurde. I to jest filodendron Banonie. Tak? Dobrze mówię? Musieliśmy zrobić chwilę przerwy, żeby trochę tutaj ogarnąć ten syf przede mną. A poza tym mogłem złapać oddech po wyjęciu tego filodendrona Banonie, bo no sorry, zobaczcie, jak to wygląda. Nie był jakiś strasznie drogi, dzięki Bogu, ale jestem wkurzony, jak na to patrzę, bo wygląda to fatalnie. Nie ma jednego liścia, który nie byłby zniszczony, albo na końcu, albo gdzieś tutaj w środku. Każdy liść ma plamy żółte, takie jak był po prostu przemoczony. One były pewnie pizgnięte wszystkie razem i tak jechały i po prostu przez to się pozaparzały i się poniszczyły te liście. No to nie wygląda jak zdrowa roślina, którą powinno się komuś wysłać. Zwłaszcza że nie wiem, może nie wszyscy zdajecie sobie sprawę z tego, że te rośliny, one nie lecą prosto z Ekwadoru, tylko one lecą do Niemiec i w tych Niemczech są przepakowywane i dostają paszporty. Więc to nie jest tak, że ta roślina po prostu jest no, bez kontroli żadnej, bo zgodnie z przepisami, żeby te paszporty wystawić, to trzeba zrobić kontrolę fitosanitarną. No to ja sobie nie wyobrażam robienia kontroli bez sprawdzenia, co jest w paczce i w jakim stanie jest ta roślina. No i ona została do mnie wysłana 2 dni temu, więc raczej się jej stan za bardzo nie zmienił od tego czasu. Nowy liść jest całkiem zgniły.
Fatalnie. Bardzo jestem niezadowolony z tego trupa. Znaczy, no nie trupa, no, ale zanim ta roślina zacznie wyglądać tak, jak powinna, to minie długi czas, no bo każdy liść jest do dupy. O, a tutaj te starsze to sobie mogę powyrzucać. To jest wszystko po prostu mokre i zgniłe. Fatalnie. Dobra. Wow. Tego się nie spodziewałem, że to jest jedna paczka. Myślałem, że to są dwie rośliny. Ja nawet nie pamiętam, ile ich miało być. Dobra, najpierw urwę paszport strategicznie. <laughs> I się upewnię, co to miało być. Dobra. Taki maluszek. <laughs> To jest filodendron Linnei. No ten liść, widzicie, też jest tutaj zmasakrowany. Korzenie powietrzne. O, no dobra, on już całkiem się żegna ze światem. Ale poza tym... Co jakieś ma paprochy. No poza tym, no też każdy liście w sumie jest uszkodzony bardziej lub mniej. No ale jest to chociaż duża roślina. Ajajaj, no spoko. Mogłaby być mniejsza, ale w lepszym stanie. Jednakże, no, nie będę narzekał. Dobra, odłożę ją tutaj na bok. Ma takie fajne liście, nie wiem, czy to dobrze widać, ale one mają takie wgłębienia tam, gdzie są nerwy. Bardzo ładnie. Myślę, że jak będzie niezniszczony liść, to będzie jeszcze bardziej efektownie to wyglądało, ale całkiem spoko. Dobra, i położę go sobie tutaj na boku. Tego zgnilca też położę sobie na boku. Papiery wyrzucę. Chyba się trochę przesunę tutaj, bo będzie to może trochę wygodniej. A tutaj mam roślinę, która jest zabezpieczona specjalnie, no bo kosztowała niemało. Niestety. No ale stwierdziłem, że jak już jest opcja ją kupić, no to to zrobię, bo... A ta reszta to była takie, wiecie, dodatkowe dopchnięcie, żeby sama nie jechała w tej paczce. Bo to głównie o nią chodziło. No mam nadzieję, że ta jest w lepszym stanie, bo jak ta będzie w takim stanie jak ta pierwsza marna, to będzie dramat. I wtedy się wkurzę.
To jest filodendron, który został po raz pierwszy zebrany w naturze przez naukowców, no, czy tam kolektorów, no jak zwał, tak zwał, tych, którzy chodzą i zbierają w naturze po prostu rośliny. W 1979 roku, ale został opisany tak naprawdę dopiero w 2010, bo długo nie udało się zebrać kwiatostanów dojrzałych i tak dalej, więc cały ten proces trwał bardzo długo. W międzyczasie ten filodendron miał mieć inną nazwę, bo miał się nazywać filodendronem Splendidum. Nie mylić ze Splendid, który jest krzyżówką dwóch filodendronów i to nie jest to. Chodzi o filodendrona Splendidum, którym się jednak nie stał, dlatego że w międzyczasie wyszło to, że ktoś inny już planuje taką nazwę nadać zupełnie innej roślinie, no a w świecie tych nazw naukowych nie może tak być, że dwie rośliny mają tę samą nazwę. Więc osoba, która, no właśnie już tu zacząłem spoilerować, osoba, która opisała tego filodendrona, postanowiła dać jego tą nazwę właściwą, ten epitet, który jest po filodendron, na cześć swojej żony. Chodzi tutaj o doktora Kroata i jest to filodendron Patriciae. To jest bardzo droga i pożądana roślina. O, właśnie już tu mam jeden liść. Może ktoś by chciał kupić. <laughs> No, tanio, tanio oddam. Nie no, masakra. Ale poza tym nie jest najgorzej. Tutaj jest to zgniłe, o, to. Ale to nie jest szczyt, więc spoko. Trochę się tylko zmarnowało. Wygląda w ten sposób. To jest filodendron, który, no tu ma też taki liść uszkodzony, tu ma, tam gdzie był załamany, to też się już tutaj wdały jakieś bakterie czy tam grzyby. Ten liść jest obcięty nożyczkami, typowo widzicie takie dwa ostre cięcia. <laughs> Ale już po nim widać, o co chodzi w tym filodendronie. Bo on wyróżnia się tym, że ma bardzo długie, dochodzące do 125 cm długości liście, które charakteryzują się po pierwsze tym, że mają tutaj u dorosłych oczywiście liści. Jest tutaj jasny środek, ten nerw, który tutaj biegnie w środku, jest jaśniejszy, a poza tym liść jest pięknie pofalowany przez to, że ma nerwy, które powodują, że takie właśnie pofalowanie liścia występuje. Na tym, no co prawda obciętym, ale jednak w większym liściu widać to bardziej, że tak się ten liść układa specyficznie. I w ogóle on jest taki bardzo Śliski. A od spodu to w ogóle jest jak plastikowy. Szok. W dotyku, no zobacz. Dotknij ten liść. Dziwny, nie? Ciekawe. No i tutaj szczyt tego filodendrona na szczęście nie zgnił. Ja sobie to <laughs> odetnę, bo tu jakieś... O, tu było więcej liści widzę, tylko że po prostu one nie dotrwały do Polski. No cóż. Nie jest to tania roślina i ona od samego początku była bardzo pożądana przez to, że wygląda nietypowo, jest bardzo atrakcyjna wizualnie, a poza tym trudna była do uzyskania w ogóle przez kolekcjonerów i tak naprawdę dopiero od niedawna jest trochę łatwiej ją kupić. No i tak się prezentuje ta moja mała Patrycja. No a Kroat nazwał tego filodendrona na cześć swojej żony, z którą już jest chyba ponad 50 lat po ślubie i chyba, żeby jej podziękować za to, że znosi te jego roślinne fanaberie, to dostała w ramach podziękowania takiego pięknego filodendrona, którego już wszyscy będą z nią kojarzyć do końca świata. Super. Mega ładny. No, też nie jest w stanie nieskazitelnym, trzeba to przyznać, bo liście są, no na każdym liściu prawie, tu jest jeden mały liść, który jest niezniszczony w żaden sposób. Tutaj jest jakaś plamka. Co zrobić? Powiem wam tak, w sklepie bym tego nie kupił, <laughs> przez to, że tak wygląda, ale jednocześnie no, trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że to jest roślina, która pochodzi z importu i to jest zupełnie inna droga niż rośliny, które są wyhodowane in vitro w szklarni gdzieś tam w Danii, w Holandii i przywiezione do Polski na paletce w podłożu, w którym rosły cały czas i tylko przeniesione do sklepu. To jest roślina, która rosła w zupełnie innych warunkach, była wysłana <laughs> przez pół świata i trafiła do mnie w takim właśnie stanie. Super, no cieszę się, że go mam. Mam nadzieję, że będzie szybko rósł i że te ogromne liście też będę mógł zobaczyć. Szkoda, że ten jest taki obcięty, bo pewnie był już dosyć duży. No ale na pewno zniszczony, bo inaczej by tego nie zrobili. No i tak to wygląda to zamówienie. Szokujące plowmanii, jeden duży, drugi mały. <laughs> No to trochę gnijące w drodze. Jestem ciekaw, czemu tak w takim stanie słabym przyszły tym razem te rośliny. W sensie, że jest tak dużo zżółkniętych liści, że są takie Jakby przegniłe trochę te liście, chociaż wcale te papiery nie są. I to jest takie dziwne, bo zazwyczaj jak już ta roślina jest jednak taka żółta i z jakimiś zmianami takimi grzybowymi czy bakteriowymi na sobie od właśnie przemoczenia tego, że ma cały czas kontakt z mokrym na przykład papierem, no to ten papier jest mokry, a tutaj papiery są suchutkie, wszystko wygląda elegancko, ale jednak w środku trochę jest zgniłe. No nic, posadzę do bigosu, no bo tutaj ma tak mało tego podłoża i będę się nim opiekował, zresztą tak jak wszystkimi. Zobaczę, ile tych liści odpadnie, bo teraz to jest taki moment, że one w ciągu kilku dni się po prostu posypią z tych roślin, tych, które trochę bardziej oberwały, a potem już będzie dobrze. No dobra, słuchajcie, to tyle w tym odcinku. Ten plomba nim mnie cieszy. Super jest. No i to tyle. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, do sprawdzenia tego, jakie mam filmy, bo jest ich mnóstwo i jest duża szansa, że wszystkich nie widzieliście, bo no nie zawsze się to wyświetla, zwłaszcza jak ktoś nie ma włączonych powiadomień o nowych filmach. No czasami ja nawet nie jestem w stanie znaleźć konkretnego filmu, który bym chciał bardzo szybko na swoim kanale, więc co dopiero Wy. Dlatego może zobaczcie, czy czegoś nie przegapiliście, co mogłoby Was zainteresować. Jest Plant Tour, bo też o to mam często pytania. Jest już taki odcinek, wystarczy troszeczkę cofnąć gdzieś tak na koniec maja, początek czerwca i tam jest mieszkanie, to tutaj, które widzicie, z roślinami. Dobra, no i zapraszam też na Instagram. I to tyle.